Witam wszystkich w kolejnym odcinku poświęconym odbiornikowi SDRplay. Dzisiaj malutki test waterfalla i kilka uwag odnośnie zjawiska, które się pojawiają zarówno w moim, jak i w innych testowanych egzemplarzach. Prawdopodobnie jest to jakiś błąd software'owy, być może inny. Jeżeli macie jakieś pomysły lub doświadczenia z tym, piszcie w komentarzach lub na Facebooku. Uruchamiamy odbiornik. W tej chwili urządzenie jest bez podłączonej anteny. W trybie 0IF, szerokość 10 MHz. Widzimy ładnego waterfalla, pasmo 140 do 150 i praktycznie funkcjonuje tak jak trzeba. Tutaj mamy oczywiście prążek, z tego co pamiętam, z generatora wewnętrznego lub z jakiejś innej przyczyny. No, było to w poprzednim filmie na temat tak zwanych birdies, jakie ten odbiornik ma. Zmieniajmy szerokość, a właściwie częstotliwość próbkowania. 9 MHz. No właściwie bez zmian, tylko zakres się zmniejszył. 8 MHz. To samo. Idziemy dalej. 7 MHz. Praktycznie wszystko wygląda identycznie. Idziemy dalej. 6 MHz. Właściwie dalej tak samo wszystko wygląda. I przechodzimy do 5 MHz. Nadal bez zmian. Schodzimy jeszcze niżej, 4 MHz. I tu ciekawostka. Z jakiegoś powodu zmieniły nam się poziomy tła. Przesunęły się wszystkie zakresy. No i waterfall zmienił kolor, tak jakby dla niego to był bardzo silny sygnał. Idziemy dalej na 3 MHz. Dokładnie to samo.
I najmniejsze 2 MHz. I tu już to zjawisko zniknęło. Znowu mamy rozciągniętego, wykres rozciągnięty na całą szerokość z jednym poziomem. Wracamy na powiedzmy 4 MHz i znowu to zjawisko wystąpiło. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Specjalnie nie umiem tego wytłumaczyć. Zobaczmy, co się będzie działo, jak tutaj przesuniemy pewne poziomy. Zeszliśmy praktycznie do zera. No, niewiele nam to zmieniło. Zakres. No, specjalnie widzimy, że ten sygnał jest. Zmniejszamy wzmocnienie samego waterfalla, no ale nie o to nam chodzi, bo dalej nie mamy tutaj 3 MHz. Mamy trochę mniej. Wykres nie jest rozciągnięty na całą szerokość. Tu jak widzimy, poziom tej nośnej na 144 MB jest bardzo niski. W przypadku 5 MHz no, widzimy, że to jest rzędu minus 120 dBm. Także no bardzo ciekawe zjawisko. Nie wiem na tą chwilę, czym spowodowane. Nie przesyłałem jeszcze tych informacji do producenta. Może macie jakieś doświadczenia w tym temacie. Także tak jak powiedziałem na wstępie, zapraszam do komentowania i podzielenia się informacjami. To by było tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji kanału, na którym niebawem kolejne odcinki odnośnie SDR Playa i innych urządzeń radiowych, elektronicznych i nie tylko. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcinków.